Dziękujemy bardzo panu prezesowi.
Obrady 15. sesji Rady Miejskiej rozpoczęły się przyjęciem protokołów z wcześniejszych posiedzeń.
Szanowni Państwo Radni, czy czegoś od Państwa ma jakieś
Po zapoznaniu radnych z porządkiem obrad i jego rozszerzeniu prezydent miasta przedstawił zebranym sprawozdanie ze swej działalności w okresie międzysesyjnym. W dalszej kolejności przystąpiono do podejmowania uchwał. Pierwsza z nich dotyczyła zmian w budżecie miasta na rok bieżący. Kolejne zaś związane były z ustaleniem wysokości stawek podatku od nieruchomości na terenie miasta na rok 2016 oraz stawek podatku od środków transportowych również na rok 2016. Radni przyjęli zmiany statutu samorządowego Chorzowsko-Świętochłowickiego Związku Wodociągów i Kanalizacji.
Czy
Dalsze uchwały związane były z miejscowymi planami zagospodarowania przestrzennego. Radni przyjęli również zmiany w regulaminie utrzymania czystości i porządku na terenie miasta oraz podjęli uchwałę w sprawie ryczałtowej stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi od domku letniskowego lub od innej nieruchomości wykorzystywanej na cele rekreacyjno-wypoczynkowe. W formie uchwały określono termin, częstotliwość i tryb uiszczania opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi, a także wzór deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości. Podczas sesji wprowadzono zmiany do programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt w roku 2015.
Dziękujemy bardzo, Pani Marszałek. Punkty zostały omówione zgodnie z zasadą przegłosowania projektu uchwały. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać Przemyślę Rada Działalność Wniosku Publicznego pozytywnego zaopiniowała przedmiotowy projekt uchwały.
Zmieniono również treść uchwały w sprawie określenia trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie.
Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie projektu uchwały? Dziękuję bardzo. Nie widzę.
Zmiany wprowadzono do uchwały określającej zadania z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz wysokość środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych realizowanych przez miasto w roku bieżącym.
Przystępujemy do głosowania. Nad projektem uchwały. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw?
Wprowadzono także zmiany do uchwały w sprawie utworzenia jednostki budżetowej pod nazwą Środowiskowy Dom Samopomocy w Świętochłowicach.
Dziękuję, nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę.
Radni przyjęli program współpracy miasta z organizacjami pozarządowymi na rok 2016.
Stwierdzam, podjęcie uchwały sporządku 21 głosów za. Przystępujemy do porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie ryczałtowej stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi od domku letniskowego lub od innej nieruchomości wykorzystywanej na cele rekreacyjno-wypoczynkowe.
Podczas sesji podjęto uchwałę w sprawie skierowania skargi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego oraz w sprawie wyrażenia zgody na udzielenie bonifikaty od opłat rocznych z tytułu trwałego zarządu ustanowionego na rzecz Środowiskowego Domu Samopomocy. Radni rozpatrzyli skargę mieszkańca na działanie Powiatowego Urzędu Pracy. Na zakończenie sesji odczytano odpowiedzi na interpelacje i zapytania oraz wolne wnioski zgłoszone przez świętochłowickich radnych. Radni składali nowe interpelacje, zapytania oraz wolne wnioski.
Przeprowadzonych działań, udostępnienie protokołów ze spotkań.
No, nie jest to tylko moja interpelacja, tylko było tam innych radnych, w związku z tym nawet nie dopytywali, co z tymi ludźmi wspólne.
Przewodniczący Rady zapoznał również radnych ze skargami, jakie wpłynęły do kancelarii, po czym zamknięto obrady sesji. Relacje z obrad śledzić można na naszej antenie oraz kanale YouTube Śląskiej Telewizji Miejskiej.
Przedstawicieli mieszkańców i zainteresowanych radnych. Stadion imienia Pawła Waloszka jest własnością